Witam w programie jeden z siedmiu. Tu Emilia, wasza prowadząca. I dzisiaj sprawdzimy wiedzę członków zastępu Zośka na temat dwudziestej Środowiskowej Drużyny Wędrowniczej. Zapraszam!
Cześć, jestem Julita, lubię podróżować, lubię robić muzykę i lubię robić rap.
Jestem Mateusz, lubię sporty ekstremalne, głównie skręcanie mebli i szachy.
W czarnym ogniu wszystko zginie, ja Lord Farquaad mam na imię. Cześć.
Cześć, jestem Kamil, przyszedłem z mojej kanapy i interesuję się komputerami.
Cześć, jestem Amelia, jestem drużynową. Moją pasją jest przewijanie pieluch i ignorowanie maili.
Cześć, jestem Blanka, kocham chemię i umiem oddychać pod wodą.
Kiedy została reaktywowana dwudziestka S D W?
Obóz dwa tysiące dwudziesty trzeci w Starym Karpnie.
Teraz pora na pytanie prawda fałsz. Drużyna środowiskowa zajmuje się ochroną środowiska.
Fałsz. Środowisko to nasze społeczeństwo.
Jakie są ulubione zajęcia dwudziestki?
Hmm. Rowery i kajaki?
To jest dobra odpowiedź, lecz pominąłeś zajęcia artystyczne. Teraz pytanie muzyczne. Proszę podać autora i tytuł puszczonego utworu.
Konserwa z puchy, konserwa z puchy, nie dajcie się zwariować. Po co za mięso przepłacać, skoro smak zazwyczaj ten sam.
Czy to jest ten słynny banger Konserwa z puchy by Kamil Kubicki?
Jaką ksywę ma drużynowa dwudziestki S D W Zośka?
To jest oczywista odpowiedź. Ruda.
Kto jest patronem drużyny?
Tadeusz Zawadzki, pseudonim Zośka.
To jest poprawna odpowiedź!